Bartek zajmuje się dziś koreańskim elektrykiem. To Kia E V sześć. Jak widać, z lekko zdekompletowanym przodem, ale za to jeżdżąca.
Klient nam tutaj zlecił weryfikację baterii, ponieważ płyn chłodzący wydostaje się na zewnątrz. No, bardzo niebezpieczna sytuacja, bo nie będzie miało chłodzenia. Pewnie jest uderzona gdzieś od spodu. Zobaczymy, co możemy z tego uratować. Czy będziemy wymieniać wannę, czyli sam spód tej baterii, czy zostały moduły uszkodzone. Co możemy zrobić, żeby było jak najtaniej. Kia akurat jest jednym z lepszych samochodów, jeżeli chodzi o dobór części, bo w katalogach mamy dosłownie do tego samochodu wszystko.
Mówiąc inaczej, nie jest to jednorazówka, którą po lekkiej ocierce podwozia trzeba złomować.
No to co, komputerek podłączymy, sprawdzimy wszystkie kody błędów przed rozpoczęciem pracy, bo raporcik najważniejsza sprawa.
Raporcik powie, czy wycieka tylko płyn, czy jednak w samej baterii też występują jakieś nieprawidłowości. Elektrownia w tym aucie jest dość potężna. Bateria o pojemności ponad siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin zasila dwa silniki o łącznej mocy trzystu dwudziestu pięciu koni.
Właściciel mówił, że jest handlarzem. Powiedział, żeby zrobić dobrze, ale tanio, ale tanio, tak, za darmo, za darmo, no.
A i za darmo, i, za, i tak, za darmo, dobra. Czyli to, to akurat dobrze trafił.
Nowa, podobna Kia kosztuje ponad trzysta tysięcy złotych. Tymczasem dwu-, trzyletnie egzemplarze po stłuczce można kupić za mniej niż sto tysięcy. Ten ma zaledwie dwadzieścia tysięcy kilometrów przebiegu. Chyba już wiadomo, którędy wycieka płyn.
Niestety było dość silne uderzenie, bo mamy wgniotkę. Przerwane została pierwsza osłona aluminium. Ona się składa tam z dwóch albo trzech warstw i tutaj te kanaliki wodne, które idą, mają służyć temu, że te ogniwa, które leżą, mają być chłodzone. Jeżeli nie ma żadnego głębszego wgniecenia w środku, nie ma żadnego zagrożenia co do samej baterii, więc jeszcze to można zregenerować. Albo klient kupi nową wannę tutaj na te wszystkie moduły, bo zostało to uszkodzone, albo po prostu zespawamy to, co jest, ale to nie ode mnie zależy, tylko od spawacza, od aluminium.
Na szczęście uszkodziła się tylko pierwsza warstwa wanny.
Bartek, ja bym nie wyciągał na razie tej baterii.
No, spawamy to, zalewamy to pływem, człowieku.
I zobaczymy.
Ale zaraz zobaczę, ile kosztuje cała obudowa. Wszystko <laughs> można kupić do tego auta i to mi się podoba. Instalacja, sterowniki, wszystkie rurki, e, durna pokrywa, uszczelki, wszystko można normalnie kupić. Cokolwiek by się tu nie uszkodziło, to jest jedna z nielicznych marek, że naprawdę można otworzyć i tanio naprawić to auto. Co do całej konkurencji, nie będę wymieniał marek, no niestety czasami jest tak, że jak dostanie tą dziurkę, to już by było wymień element. Baterie zaczynają się tak w granicach sześćdziesięciu nawet do dwóch tysięcy złotych, w zależności jakiej marki.
Masz kawałek baterii ci dam.
No co ja mam z tym zrobić?
Możesz klientowi wysłać w paczce.
No dobra.
Obudowa widnieje w internecie, ale z jej dostępnością i ceną też nie jest do końca tak różowo.
Obudowa.
Niedostępny nigdzie, niedostępny nigdzie, cena to jest piętnaście tysięcy netto.
Mhm. Netto. Cały spód baterii, tak?
Netto piętnaście tysięcy, czyli V A T jeszcze do tego.
Dobra. Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
No dobra, część jest niedostępna, bo samochód jest ze Stanów, ale piętnaście tysięcy netto by tyle kosztowało. Plus oczywiście trzeba by było rozebrać tą baterię na części pierwsze prawidłowo i przełożyć wszystkie moduły, zastosować pasty. Myślę, że wtedy około trzydziestu tysięcy, wtedy klient by się zamknął do trzydziestu pięciu.